Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, moim i Państwa gościem dzień przed Sylwestrem jest burmistrz Międzyzdrojów Mateusz Bobek. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, panie redaktorze, witam słuchaczy.
To może zacznijmy od takiego podsumowania, jaki to był rok, bo w końcu koniec roku to czas podsumowań.
No tak, z pewnością te 12 miesięcy wypełnione różnymi wydarzeniami, no też takimi istotnymi dla wszystkich samorządowców, to na pewno wybory. Tutaj udało się uzyskać reelekcję, jakby kontynuować te projekty, które rozpoczęliśmy w latach wcześniejszych.
Chociaż trudno pan nie miał. Bez kontrkandydata się obyło.
No tak, ale myślę, że to wymagało pracy, ale też jestem wdzięczny bardzo za zaufanie mieszkańców, bo to niezmiernie ważne, istotne, a na pewno budujące, że to, co robimy, to ktoś na to spogląda pozytywnie. Wiadomo, że są różnego rodzaju mniejsze lub większe potknięcia i trudno nam jakby zadowolić wszystkich, ale staramy się. Ale myślę, że też był to rok dobry turystycznie, a to w przypadku gminy Międzyzdroje najbardziej istotne i ważne, ponieważ no wszystko w naszej gminie kręci się wokół turystyki, a potem, żeby stworzyć dobry budżet, żeby w jakiś sposób redystrybuować te środki finansowe, no to to jest jakby podstawa.
Mhm.
I to nam się w tym roku udało i ten budżet nasz jest największym w historii, ponad 30 kilka procent tego budżetu na inwestycje. Więc jesteśmy no z pewnością, jakby możemy patrzeć optymistycznie na to, jak będzie wyglądała przyszłość naszej gminy, a nie jest to tendencją we wszystkich samorządach, więc jesteśmy gotowi, czekamy też na środki unijne. TKPO się z miesiąca na miesiąc coraz bardziej jakby rozkręca.
Mhm.
Widać też po przetargach tych w ostatnich miesiącach, że te ceny, jeśli chodzi o usługi wykonawców, spadają. To dobrze, uspokoiło się to wszystko, ten czas takiego szaleństwa został zakończony.
Uspokoiło się na rynku.
No i myślę, że to optymistycznie spoglądamy na przyszły rok i mamy ambitne plany. Zobaczymy, ile uda nam się z tego zrealizować. W tym roku wyglądało to optymistycznie i napawa nas to no takim pozytywnym podejściem, choć gdzieś tam z tyłu głowy widać te elementy zastoju. I nie ukrywamy, że my jako gmina turystyczna zdajemy sobie sprawę, że jeżeli Polacy będą mieli mniej środków finansowych, no to w tej piramidzie tych podstaw, no ta turystyka jest gdzieś wysoko i jako jedna z pierwszych tych elementów będzie obcinana, tak.
Łatwo z niej zrezygnować. Mhm.
No.
O inwestycjach jeszcze porozmawiamy, ale chciałbym zapytać też o to, co zmienił tunel w Świnoujściu, bo to był pierwszy pełny rok z tunelem tak naprawdę.
Mhm.
Czy to na przykład wydłużyło sezon w Międzyzdrojach?
Powiem jakby inaczej, bo wcześniej przed realizacją tej inwestycji było mnóstwo pytań, co ten tunel zabierze lub da gminie Międzyzdroje, co da Świnoujściu.
Mhm.
Ja nie podchodzę nigdy do tego, że to działa na zasadzie synergii i ten tunel to pokazał. Czym więcej ludzi będzie wybierało Pomorze Zachodnie, około Wyspę Uznam, Wyspę Wolin, tym lepiej dla nas wszystkich. Dla nas konkurencją to są kurorty tureckie pewnie, szczególnie bułgarskie w tych ostatnich latach, czy też jak i w dalszym ciągu, no bo te ceny, ta ekonomia tutaj jest nieubłagalna. Ale dla nas ważny jest tunel, a przede wszystkim rozbudowa drogi S3, tak? Ten każdy element już wcześniej, bo to też jakby korzystamy z tego rozwoju, z tej szybkiej komunikacji, jest to widoczne, więc ta rozbudowa drogi S3 bardzo dużo nam da.
Mhm.
I myślę, że w tym roku ta inwestycja zostanie dokończona i tunel też oczywiście, bo ten ruch jest wymienny. Ludzie, którzy odwiedzają, turyści, którzy odwiedzają Świnoujście, odwiedzą na 1-2 dni Międzyzdroje i to też działa w drugą stronę.
Mhm.
No, przepływ ludzi, tak jak Rzymianie mówili, dobre drogi, no to to jest jakby podstawa co do zasady wszystkiego. No i też dzięki temu mamy pewnie więcej gości niemieckich i korzystamy z tego naszego położenia przy granicy jednego jakby no, Republiki Federalnej Niemiec. Ci goście wypełniają te przestrzenie, kiedy my na przykład nie mamy dni wolnych, tak, czyli tam Święto Zjednoczenia Niemiec, Dzień Ojca, no są różne takie daty w kalendarzu, a to powoduje, że mamy wydłużone te weekendy i dzięki temu staramy się systematycznie jakby z roku na rok przedłużyć ten sezon.
Mhm.
Ja już w samorządzie jestem no, blisko 20 lat i pamiętam, że to było takie magiczne hasło nad polskim wybrzeżem całym. Przedłużenie sezonu z tych 2 miesięcy, żebyśmy doszli do 3, 4, tak aby ta praca była przede wszystkim całoroczna.
A ile trwa sezon w Międzyzdrojach w tej chwili? Jakby pan to ocenił?
Myślę, że tak już około 180 dni. Oczywiście to nie jest taki ten pełen sezon, prawda, ale możemy mówić o 6 miesiącach już takim z taką turystyką.
Mhm.
Gmina Międzyzdroje jakby dla przypomnienia, dla wszystkich to jest
Czyli to od majówki do września, października, plus ten okres właśnie świąteczno-noworoczny, tak?
nawet październik jest dobrym miesiącem. Tak. Październik jest bardzo dobrym miesiącem, jeśli chodzi o turystykę, tak na zużyciu wody, widzę to po produkcji śmieci, to jest porównywalny do maja.
Mhm.
W ogóle tak jakby ten sezon wszystko się przedłużyło, to też być może, no nie chcę tutaj mówić o zmianach klimatycznych, ale jest jednak coś w tym, że ta polska złota jesień w ostatnich latach jest piękna, ładna, z wysoką temperaturą.
Mhm.
To powoduje, że ten jesienny wypoczynek nad polskim wybrzeżem jest bardzo jakby
Atrakcyjny.
ceniony przez mieszkańców, ale też musimy to jasno i stanowczo powiedzieć, zmieniło się całe nasze społeczeństwo, prawda?
Mhm.
To znaczy, że Polacy pracują mocno, intensywnie, ale też chcą wypoczywać. I już może nie taka forma tygodniowego, dwutygodniowego wypoczynku, tylko na przykład 2-3 razy do roku, ale krótszy okres czasu, 3-4 dni, taki przedłużony weekend, o którym mówiłem wcześniej.
Poza tym ta komunikacja, no jeżeli z Wrocławia możemy dojechać w 4, w 4,5 godziny, Szczecin, no to jest rzut beretem, czy też Gorzów, Zielona Góra, Poznań, prawda? Więc wsiadamy, podejmujemy taką decyzję praktycznie z dnia na dzień.
Powiedział pan, że tunel spowodował, że więcej niemieckiego słychać na ulicach w Międzyzdrojach, a S3 powoduje, że ten czeski się też pojawia częściej?
Tak, tak. I tutaj akurat ten procentowo, bo na razie to jeszcze oczywiście nie jest taka skala jak Polacy i Niemcy, ale tutaj jest bardzo mocny wzrost obywateli czeskich, którzy odwiedzają Międzyzdroje. Myślę, że to z dwóch powodów wynika. Po pierwsze, no, ich takim naturalną bazą wypoczynkową była Chorwacja.
Mhm.
Chorwacja stała się stosunkowo droga. No i też te wysokie temperatury, bo temperatury powyżej 30 stopni dość mocno jakby ograniczają te możliwości wypoczynku, a z drugiej strony no, Polska niesamowicie się zmieniła. Po pierwsze dobre drogi i też ta infrastruktura, która powstała nad polskim całym wybrzeżem, cała polska infrastruktura turystyczna, musimy sobie zdawać sprawę, że ona w większości ma 10-20 lat. To są nowe obiekty, które świadczą wysokiej jakości usługę, za stosunkowo jeszcze jak o tych realiach, o których mówiłem, to jest wysoka jakość tych usług.
To o Sylwestrze teraz dwa zdania. Ciao Italia to Sylwester właściwie kilkudniowa impreza w Międzyzdrojach. Taki pomysł na przedłużenie tego sezonu sylwestrowo-noworocznego?
Tak, tak. W tamtym roku już rozpoczęliśmy taką próbę, mieliśmy mnóstwo pozytywnych komentarzy.
Mhm.
W tym roku też ten kalendarz świąteczno-noworoczny dobrze wypada, więc wystarczy wybrać kilka dni wolnego i tworzy się ku temu przestrzeń. Dlatego postanowiliśmy zrobić takie wydarzenie. Myślę, że w ramach tego wydarzenia każdy znajdzie coś dla siebie. Frekwencja jest spora. Dzisiaj zapraszam wszystkich serdecznie na koncert. Godzina 19 startujemy na Międzyzdrojskim Amfiteatrze. Myślę, że wszyscy poczujemy ten włoski klimat. Co prawda na wyspie, nie na Capri, tylko na wyspie Wolin.
Mhm. Pogoda nie zachęca, mimo to ludzie przyjechali, turyści są.
Myślę, że jak kiedyś powiedział klasyk, to jest kwestia pogody, to jest jeden, a druga jest naszego ubioru, tak? Więc jeżeli jesteśmy dobrze ubrani, to ta pogoda nam nie przeszkadza.
Mhm.
Jest około 4-5 stopni, więc myślę, że do takiego świeżego powietrza, do takiej aktywności na świeżym powietrzu jesteśmy w stanie sobie z tym co do zasady poradzić. No, na pewno nie będzie zaspy śnieżnej w Międzyzdrojach, bo to zdarza się rzadko, ale tutaj słuchacze Radia Szczecin doskonale sobie zdają sprawę, wiedzą, jakie mamy zimy.
Tak jest. Sylwester już jutro, to chciałbym zapytać, czy jeszcze jest szansa, jakby ktoś na ostatnią chwilę podjął decyzję, a pojadę nad morze, żeby coś wynająć, czy to już jest kalendarz zatkany w większości obiektów?
W większości obiektów tak, ale myślę, że jeszcze jakieś pojedyncze oferty na pewno są, ale tutaj goście, jeśli chodzi o Pomorze Zachodnie, Szczecin, to nawet wydaje mi się, że wypad na jeden dzień wchodzi w grę i na pewno sporo takich gości nas odwiedzi.
Mhm. Żeby wieczorem wrócić do miasta swojego na przykład, tak?
No tak, myślę, że
Zachęcamy, tym bardziej, że jutro Radio Szczecin będzie grało z Międzyzdrojów, bo właśnie bierzemy udział w tej imprezie Ciao Italia. A to tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin. Naszą rozmowę kontynuujemy o inwestycjach w Międzyzdrojach już za chwilę na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku czy w aplikacji Radio Szczecin.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
To jak to jest z tymi inwestycjami? Co udało się w tym roku zrobić, a jakie plany są na przyszły rok, jeśli chodzi o Międzyzdroje?
no, tak jak każdy, wydaje mi się, że samorządowiec, mocno stawiamy na budynki oświatowe. Jesteśmy w trakcie remontu kompleksowego obiektu przedszkola, remontujemy szkołę. W przyszłym roku chcemy rozpocząć inwestycje w szkole na terenie sołectwa Wapnica, tak aby te wszystkie trzy placówki nasze największe edukacyjne były maksymalnie dopieszczone. Są to obiekty z lat 70., czasami troszeczkę wcześniej, więc to jest jeden aspekt.
Mhm.
Drugi aspekt na pewno rozwój infrastruktury drogowej. Drogówka, Wodkany, <laughs> deszczówka, no taka sól przyziemna, jeśli chodzi o samorządy. No i inwestycje turystyczne, czyli tutaj chcemy rozpocząć nowy projekt związany z Morzem Zieleni, kontynuację budowy ścieżek rowerowych, czy też taki nasz sztandarowy produkt, czyli kładka po koronie Wydmy i na przestrzeni już, to jest rozpoczęta inwestycja, ale do sezonu przyszłego roku ją zakończymy i właściwie będziemy mieli taki cały ciąg spacerowy od bazy rybackiej, od Kawczej Góry do granicy administracyjnej z miastem Świnoujście. Więc
I kiedy to będzie gotowe? Przed wakacjami?
myślę, że tak, że maj, czerwiec to jest taki realny termin. Szykujemy się też na zadanie inwestycyjne związane z budową sporej farmy fotowoltaicznej. Chcemy być jakby niezależni energetycznie, no i też przekłada się to na wydatki samorządowe, utrzymanie naszych placówek, czy też kwestie związane z oczyszczalnią ścieków, tak aby pozyskiwanie tej energii sprawiło, że te ceny nie będą rosły usług tych podstawowych, jeśli chodzi o naszych mieszkańców.
Mhm.
Mamy taki teren na zrekultywowanym wysypisku odpadów. Szukamy montażu finansowego i myślę, że ten przyszły rok to będzie moment, w którym uruchomimy tą inwestycję.
Wspomniał pan Morze Zieleni, czyli jak rozumiem walka z betonozą trwa.
Tak, tylko gmina Międzyzdroje jest specyficznym miejscem, bo ponad 9, rzadko sobie Jakby ludzie zdają sprawę, że ponad 90 kilka procent tej gminy to jest las i woda.
Mhm.
I ten obszar taki, w którym my możemy się urbanizować, jest bardzo mocno co do zasady ograniczony. To raz, ale wiemy, że to jest ważne, potrzebne i kilka lat temu wykonaliśmy taki projekt Morze Zieleni. Tam kilka przestrzeni zielonych w mieście zostało odnowionych, odświeżonych. <coughs> Mamy teraz takie 4 tereny, które też w ten sposób chcemy zrewitalizować i uruchomić też nowe ścieżki pod względem takiego biegania, Northern Walkingu w tym obwarzanku, w jakim znajdujemy się, czyli zarówno Woliński Park Narodowy, Nadleśnictwo Międzyzdroje, tak aby ta odnoga, nazwijmy to sportowa, aktywnego spędzania czasu, ta oferta była u nas bogata.
Mhm.
Przystąpimy także w pierwszej połowie roku do modernizacji naszego stadionu, który pełni rolę to zarówno dla piłkarzy, jak i dla lekkoatletów, żeby ta forma aktywności turystycznej, sportowej była możliwa w naszej gminie. No i żeby jakość tego wypoczynku była jak najwyższa.
Karta mieszkańca też będzie większa?
Tak. Kartę mieszkańców z roku na rok staramy się rozbudowywać o kolejne elementy. W tym roku taką jakby nowością będzie bon skierowany do uczniów szkół średnich i studentów z pomocą finansową, w której uczeń sam zdecyduje, co będzie dla niego najlepsze, czy to będzie...
Ale każdemu porówno, czy to będzie jak w zależności od socjalnej sytuacji?
Będą dwa jakby oblicza, dwa modele. Pierwszy model to będzie każdemu jakby porówno co do zasady, a drugi za wyniki już w nauce od średniej z tych wyników.
Mhm.
No tutaj chcemy stworzyć taki system, który jakby umożliwi tym młodym, będzie wspierać ich jakby działania rozwijające ich wiedzę, zainteresowania, bo mamy takie przeczucie, że jakby ta grupa jakby docelowa w samorządzie jest najmniej zadbana, najmniej zabezpieczona. Uczniowie szkół podstawowych, małe dzieci czy seniorzy to jest taka grupa, do której samorząd stosunkowo łatwo dociera i międzyzdrojski samorząd dociera już od kilku lat, a ta grupa, może wykluczenie to by było złe słowo, ale chcemy stworzyć dla nich taką ofertę, która pozwoli oni sami wiedzą, jestem też zwolennikiem takiego podejścia, że sami ludzie wiedzą, co jest dla nich najlepsze i nie musi to samorząd ani burmistrz ustalać, co jest dla nich potrzebne.
Mhm. A zdradzi pan kwoty tego bonu edukacyjnego?
No to będą kwoty w około 400 zł w jednym i w drugim jakby przypadku, że maksymalnie to będzie kwota 800 zł.
Na rok. Mhm.
Myślę, że tak jak na realia nasze, z pewnością tu wojewódzkie czy polskie, to jest kwota wysoka.
Widzę, że budżet obywatelski już zatwierdzony na przyszły rok.
Mhm.
To jest tak, że on się cieszy powodzeniem, bo w Szczecinie no mam wrażenie, że z roku na rok tych głosujących jest coraz mniej.
Jest to inicjatywa słuszna. W przypadku naszej gminy były lata, w których w ogóle głosów w budżecie obywatelskim było więcej niż głosujących w wyborach samorządowych.
Mhm.
Ot taka jakby ciekawostka. I można do tego podchodzić w dwojaki sposób. No, o tyle u nas jest komfortowa sytuacja, że jakby radni czy burmistrz nie narzucają swoich projektów, bo wiem, że w większych miastach tak co do zasady się dzieje.
No w Szczecinie już się regulamin nawet zmienił z tego powodu na przyszły rok.
No, to jest jakby jedna kwestia. Z drugiej strony trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli widzimy te projekty, które jest to pewnego rodzaju podpowiedź, sugestia, w którym kierunku powinien zmierzać samorząd, jakie inwestycje powinny być wybierane, bo wiemy,
Mhm. Zakup pieca do ceramiki dla szkoły podstawowej, strażacy poszukują w wodzie i z powietrza, zakup drona podwodnego, zielona klasa i tutaj widzę, że zakup przyczepki ratowniczej, klocki, audiobooki w bibliotece, zwiększenie dostępności do terapii specjalistów dziecięcych, zakup szafek szkolnych.
no to są takie najczęściej myślę, że to jakby w budżetach obywatelskich wygrywają te projekty szkolne, a w naszej gminie też dużo z tych projektów związanych z bezpieczeństwem, czyli strażacy są jakby mocni.
Mhm.
Myślę, że w każdej miejscowości strażacy mają taką siłę oddziaływania na społeczność lokalną i w naszym przypadku też tak jest.
Mhm.
Zresztą w przyszłym roku będziemy też budować OSP Międzyzdroje, remizę strażacką, bo na to z pewnością zasługują, a też rola samorządów, ochotniczych straży pożarnych, bo przed nami wyzwania związane jak dla wszystkich samorządowców z obroną cywilną i myślę, że ten przyszły rok też budżetowo-inwestycyjny będziemy, czekamy na rozporządzenia, które do ustawy będą stopniowo pewnie wydawane i będziemy mieli sporo zadań do wykonania, jeśli chodzi o tą dziedzinę i one będą na pewno kosztochłonne.
Mhm. Na koniec chciałbym jeszcze wrócić do tej imprezy Ciao Italia, która się dzieje cały czas w Międzyzdrojach.
Mhm.
W ramach tego świętowania końcówki roku jeszcze pobiliście rekord Guinnessa. Największa sztafeta w morsowaniu na świecie. 200 uczestników. Widziałem, że i pan burmistrz w lodzie swoje spędził.
Tak, ale to już jest kolejny rekord, który Guinnessa, który pobiliśmy w naszej gminie. Myślę, że akurat cenię sobie takie inicjatywy, w którym robimy coś wspólnie. To jest niesamowicie istotne, niesamowicie ważne, żebyśmy tutaj jako, może żeby nie zabrzmiało to zbytnio górnolotnie, ale jeżeli jest jakaś inicjatywa, że Polacy chętnie w niej biorą udział i jesteśmy razem w tym dniu i osiągamy jakiś cel, to jest to wartość niesamowita, a całe towarzystwo ludzi, którzy morsują, to są ludzie niesamowicie napędzeni pozytywną energią. A myślę, że to pod względem logistycznym tutaj filary zdrowia zrobiły kawał świetnej roboty, że udało się to stworzyć, jakby w ogóle taki pomysł zakiełkował, wspólnie udało nam się go zrealizować, znaleźć ponad 200 osób, które chciały wziąć chętnie w tym projekcie ten udział. No i świętowaliśmy wspólnie osiągnięcie tego celu. Było bardzo dużo uśmiechu, pozytywnej energii. No i endomorfiny zostaną na dłuższy czas wspólnie z nami.
No i zapraszamy też po te dobre emocje do Międzyzdrojów, do właśnie świętowania końcówki roku. Przypomnę, Radio Szczecin będzie w Sylwestra grało z Międzyzdrojów, Robert Bochenko będzie gotował włoskie dania, Grzegorz Lament też się z mikrofonem pojawi, także będziecie nas mogli wypatrywać. Na pewno jakieś gadżety też się dla słuchaczy znajdą. Ja już dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem był burmistrz Międzyzdrojów Mateusz Bobek.
Dziękuję, dobrego dnia wszystkim życzę.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.